Siemaneczko, witajcie, z tej strony Artur i witam was w już czwartym odcinku ze Skyblocka na serwerze McSurvi. Jestem wraz z Blaczkiem,
Cześć.
który mówi cześć.
Znaczy...
I w dzisiejszym odcinku ja zajmę się budową lasu.
Cześć.
Już jestem do tego przygotowany, a Blaczeq zajmie się budową farmy.
Farm, farmą.
Więc, więc yy, polecam. Ewa Wachowicz, dobra. O nie, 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 nie.
dwa na dziesięć jeszcze powiedz.
A i dwa na dziesięć, tak, zapomniałem.
dwa na dziesięć. Dokładnie.
Skaczmy.
Dokładnie. Dokładnie tak, Arturku. Dokładnie.
Okej, las będzie super, fajnie.
dwa na dziesięć. Ewa Wachowicz. Dobra. Ja się zajmuję tą farmą.
Już mamy szesnaście jajeczek.
Jakoś taką większą zrobieniem. Brawo.
Poczekaj.
Yy, dobra.
Na respie jeszcze trochę więcej tych, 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 tych małych szkrabów.
Ej, masz może wiaderko pożyczyć?
Możecie rosnąć, rozmnażać się. Zobacz u mnie w skrzynce, czy nie ma czasem, dobra?
Okej.
Okej, rośnijcie i rozmnażajcie się, drogie kurki. Me. Zobaczyć, że wszystko się nagrywa. Tak, wszystko jest okej.
Masz.
No cześć, no cześć, no cześć, no. O, dobra. Więc sądzę, że lasek, taki mały lasek w sumie będę budował tutaj. Nie wiem mniej więcej, jak to będzie wyglądać, ale... Aha, i jeszcze za... Aha, dobra, mam gras. Zakupiłem specjalnie gras moimi własnymi pieniędzmi z tej oto pięknej survivalowej przygody. Więc jest okej. Hmm, nie wiem, czy to starczy. Znaczy starczyć na pewno starczy, ale żeby było ładnie i nie wystawało za wyspę.
Nie, no w sumie będzie ok, dobra. Tutaj będzie jeden rząd. Trzykratkowy odstęp. I jedziemy dalej. Chwileczkę. Aha, i zapomniałem znów włączyć stopera, tak. Ile już nagrywaliśmy, Łukasz?
Co, co, co?
Ile już nagrywaliśmy?
Zapomniałeś? Dwie minuty?
Nie, po prostu nie włączyłem y, stopera. Dwie minuty, ale to takie pewne dwie minuty, czy dwie minuty jak dwie minuty po prostu?
Dwie minuty jak dwie minuty.
Mm-hmm. To dobra. Buduję wciąż. I buduję.
Jestem przystojny, kiedy płynę na łodzi.
Idę zobaczyć. <laughs> Dobra. Ty jesteś przystojny.
Kiedy płynę na...
Ej, co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś?
Co zrobiłem?
Czemu woda tak głupio jakoś idzie?
Yy, bo tam zrobiłem nieskończone źródełko.
To jest nieskończone źródełko. No. Gdzie zrobiłeś nieskończone?
To jest...
No to zrób jeszcze tutaj, bo tutaj było lepiej. I okej, dziękuję panu bardzo. Jak ci idzie ta farma, powiedz mi. Ej, ty nie robisz.
Tak, tak dwa na dziesięć, a to na dole mi robię.
Opierdzielasz się.
No za to mi płacą.
Opierdzielasz się. Mamy siedem jajeczek. Więc jest okej. Mówię to już po raz... Ym... No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dziesiąty, jedenasty.
Mówisz? Jesteś przystojny, kiedy płyniesz na łodzi?
Ja nie muszę płynąć na łodzi, ja zawsze jestem przystojny. Uuu.
Dobrze. Pa, pa, pa.
Dlaczego? Zabrakło mi... Zabrakło mi... Yy... Jezus, prawie bym spadła. Zabrakło mi trawy, idź do sklepu i przynieś mi trawę. Sześć traw... Trzy trawy. Szybko. Znaczy tego grasa, no wiesz, gra.
Potrawy?
No, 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 idź szybko.
Idę szybko.
Ja sobie tutaj poskaczę.
Idę szybko.
Idź szybko, szybko.
Dobrze.
Dobra, masz, masz yy, piętnaście sekund.
Dobrze. Mam, mam. Idę. Szybko. Szybko. Szybko.
Masz, masz!
Okej, wyrobiłeś się...
dziewięć pięćdziesiąt osiem! dziewięć pięćdziesiąt osiem!
<laughs> Tak, wyrobiłeś się w dziesięć sekund, brawo.
Nie, dziewięć pięćdziesiąt osiem.
No, w sumie za to ci płacę, także...
Usain Bolt.
Także...
Jesteś przystojny.
Dzięki. Wiem, że lubisz chłopców, ale mną się nie interesuj.
Ja, ja tego nie powiem. Nie, ale ja nie lubię. Ja nie...
A co? Chwaliłeś się ostatnio, że lubisz murzynów.
Nie!
<laughs> Taka cisza, cisza, cisza i nagle się śmiejesz.
Nie, kiedy? Ruski.
A ruskich wolisz? Dobra.
Nie! Jaki ruski? Le, lecz.
Okej. Taki mini lasek w sumie.
Nie wnikasz.
Ale piękny. Więc co robimy dalej, Łukaszu? Jezus!
<laughs>
Ciota.
Ej, ty mi podlazłeś do mnie!
Boże, co to za...
No przecież to twoja wina, bo ty mi podlazłeś!
Dobra, ale cały czas tam stałem i...
Nie stałeś tam, podeszłeś!
Stałem tam.
Nie stałeś! <laughs>
Okej. Niech ci będzie. A wiem, zrobię wieżę. Miałem zrobić wieżę, właśnie. Wieża będzie stała tutaj. Albo w następnym odcinku może zrobimy mob spawner, co? Hmm?
Następnym, no możemy.
No dobra. Więc możemy...
Ja już więc zakończyłem farmę, więc spadłem. Nie, nie spadłem. <laughs> Laga miałem.
Kurczę, nie mam kilofa, no tak zapomniałem, no tak zapomniałem. Szybko, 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 szybko. No nie. Będzie źle. Będzie źle. Nie ma drewna, ratunku, pomocy. Nie masz drewna. Nie ma drewna.
Mam drewno.
A dobra, to daj. O, Bóg zapłać, dobry człowieku. Nie wiem, czy mnie za cicho nie było słychać. Było mnie cicho słychać?
Nie.
Przyznaj się. Ale teraz głośniej.
Nie.
Ale teraz głośniej.
Teraz głośniej. No teraz głośniej.
No. Wiem.
Też wyjem.
No ja też.
Ej. Ludzie! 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 Za trzydzieści minut odcinek u mnie! Za trzydzieści minut! A, zapomniałem. Kiedy to wrzucisz?
Serio? A chwilę zobaczę. O, a u mnie już jest drugi odcinek ze Skyblocka. Zapraszam. Drugi? Tak, drugi. Okej. Wieża, taka zwykła wieża obserwacyjna. Albo nie. Zrobię drugie piętro. E, znaczy zrobię pierwsze piętro. Zrobię piętro. Także... No nie. Tutaj będą schody. Tak. Tutaj mam zamiar zrobić schody.
Co tu jest? Taki...
O. Wow.
Wow. Ups.
Co? Nie wiem, na ile mamy dużą tą wyspę. A właśnie zobaczymy. I z...
User joined your channel.
Elu.
O Boże.
Dobry dzień.
Elu.
No siemanko, siemanko.
Tam u was koledzy słychać?
No świetnie, u nas zarąbiście.
Dobrze.
Nagrywamy właśnie odcinek.
Mikro od szesnastu albo po mutacji.
Fajnie. E dobra kolego, a ten, na jakim serwie to ja wbiję, ja też sobie na odcinku.
Super. Opa. No tak, tak, dobra, cześć.
Ale serio.
Okej. <laughs> Okay. Zmutuj sobie ich.
User left your channel.
Okej, tutaj sobie zrobię schody.
Okej.
User left your channel.
Uciekają! Znowu nam ktoś wbił na T S a. Dlaczego? Może dlatego, że to, że to jest publiczny pokój? Nie, chyba nie! Szczerze wątpię. No i ludziki. Tutaj będzie nasze pierwsze piętro na wyspie.
Ja myślałem, że, ja myślałem, że Bartuś bił znowu.
Ja też tak myślałem z początku.
I znowu jestem przystojny. O Boże. <coughs>
Okej, zrobię tutaj taki jakby okrąg bardziej. Niech będzie. Idę po kobla. Kobel potrzebny.
U mnie w skrzynce jest dużo.
Wiem, wiem, wiem. Łukasz Murzyn mi nakopał kobla. Rozświetlę trochę. Niech będzie. Taki dungeon lekki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wow, dobra. Tam też robimy na osiem. Dwa. Jest równo mniej więcej? Tak jest równo, okej. Fajny dom antyk. Antyk. Tylko że ja nie w tą stronę chyba jechałem.
Ja czasami nie, mo nie mogę z tych dzieci. Dom Antek.
Ej, my sami jesteśmy dziećmi.
Ej, dom Antek. Jak oni, nie? Ale cicho ci.
Okej, nikomu nie powiem.
Tak.
Ok, poczekaj. Tutaj będzie takie coś.
O, abym spadł.
I znowu dwa. Kurde, trochę wieje nudą, że tak powiem.
Czemu? Też minutę nagrywamy. Proszę ciebie.
Mm, czternaście chyba.
Chyba.
Tak, chyba. Yy, coś nie pykło. Yy. Nie, tutaj jest dobrze. Tam muszę zbudować coś innego. Chwila, albo nie.
Spadłem. Wyszłem, czekaj, wyszłem, wyszłem.
Nie, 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 nie.
Znaczy, zobaczyłem, czy oszukałem przeznaczenie. Ja jestem już połączony z serwerem, czyli że spadłem i straciłem wszystko.
O, brawo.
Oj tak. Oj tak, straciłem wszystko. Oj brawo.
No i brawo.
Ale chyba, że... Czekaj. Chyba, że... Chyba, że czekaj. Kurde, jedynka szym. Oj tak, straciłem wszystko. Nie, czekaj, bo na jedynce jestem.
Mm.
O Boże!
Dobra, w dupie z kształtem. Budujemy. Mhm.
Please.
Mhm.
Mam itemki.
Fajnie!
<laughs> Mam itemki. O, zajebiście, stary. Tak, aż mi, aż mi sutki zwiędły. Patrz.
No wiem, że ty masz sutki. Bo każdy ma sutki.
Nie.
Tak.
Założy się, że nie?
Każdy ma sutki, Łukasz.
Założy się, że nie? Udowodnię ci to.
Fajnie, mam truje z biologii, ale...
Ej, jak ty biologii nie masz.
Mam! Nie znasz się, dobra.
Nie. Nie masz.
Nie każdy ma sutki. Nie każdy ma sutki.
Nie każdy ma sutki. Nie każdy ze mną się...
Yy, właśnie, każdy ma sutki.
<laughs>
No powiedzcie, że pięknie, bo jest pięknie. Teraz zobaczmy, jak wygląda to na dole. Dobra. Walimy na dół. Ej, jest okej, tam nikt, nie, nikt się nie domyśli, że to krzywe. Dobra, więc my chyba się będziemy teraz żegnać. Więc jeśli spodobał się filmik, zostawcie łapkę w górę i komentarz pod filmem. Ale nie musicie pod tym, jeśli wam się spodobały inne filmiki, też możecie inne filmiki zalajkować, więc siemaneczko. A, pomacham wam jeszcze.
Na razie.
Pa, pa.